Cześć widzowie, kolejny odcinek z Pixelmon Champions i ja od razu Poop Combo! Muszę, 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 uwaga!
Kim Campbell! <laughs> Yeah.
Jest! W końcu mogę tego Pokemona złapać, ale dobrze.
Dobra, panowie, mam tu Scythera i nawet nie zaatakował, więc czekam.
Ym, Okej.
Scyther.
Scyther!
Czekaj, już wysyłam na nagrywanku, żeby nie było. Przenieśliśmy się, słuchajcie, wszystkie...
Sema. <laughs> No nie mów, że Haten.
Yy, wywaliło.
<laughs> Znowu Hatena?
Munna! Szumisz.
Musztardę, mogę... Mu, jak ja chcę musztardę...
Złap mi Hatena.
Szumisz, to będę miał łatwo, bo tamten.
Bo Lapras mi się zrespił. Siema Lapras.
Szumisz i Hatena to w tym samym miejscu w ogóle.
Birch Forest.
I Munna chyba też.
Nie, nie Birch Forest, Roofed Forest. A Munna gdzie?
Rufet Forest, taka Munna.
To musisz sprawdzić mi. No teraz powiedz, Tiger, to w tym czasie...
No tak, tak, tak.
Ja chcę Laprasa, bo mi się zrespił pod
O
Laprasa?
domem.
No i proszę bardzo, kurde.
kurde, ej! Ej, snajper, na też na twoim wyjątkowym biomie Redwood Taiga Hills M w nocy jest Munna.
O!
No.
Dobrze.
I na Mega Spruce Taidze. To
Możesz złapać
O.
akurat możesz...
Markrowa.
Ale mi Lapras wszedł.
<gasps> Błagam! Tiger. Łap
<laughs>
Co?
Karablasta, ja mam Shelmeta. Łap Karablasta, mam Shelmeta.
O! Pog.
PogChamp.
Pog.
Ej, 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 ale komu chcesz dać?
PogChamp, łap go.
Ja też mam Shelmeta, więc możesz ze mną to zrobić.
No nie.
Będzie walka.
Dam Kefirowi.
Co, Kefirowi?
A ja ci dam... y, No, ja prosiłem.
Tak.
A, ty wcześniej pewnie, okej.
Nie. No.
Dobra, no teraz ty, Kefir.
Teraz ja? No to ja powiem tak.
No.
Y, to ja powiem y, Onix, bo też ewoluuje przez użycie Metal Coat.
Bo tak.
O, mo <laughs> możesz tego...
Tak jak Scyther.
Możesz tego Pokemona, co nie zgadliśmy w tym, na S. <laughs> Co mówił Tiger, się dziwił.
O, <laughs> o Eevee.
No.
O nie.
O! O nie! Ja chcę Eevee, no.
I Wishy-Washy. Również.
Wishiwashi, nie, Wishiwashi, ten, ej, Lugia. <laughs> A nie, Lugia, co?
Shivashi Nashi Mashi.
Nie, mieszałem, mieszałem mogłem kiedyś, pamiętam, na jakimś długim tym. Czemu z Scythera dopią melon, Pumpkin Seedy, Melon Seedy?
Czekaj, czyli co? I Munna w nocy, tak?
Fuck.
W tym.
Munna w nocy, Redwood, Taiga Hills M.
Dobra, czas start. Tak, to u mnie.
No i Mega Spruce Taiga, ale...
Nie, nie, to już wolę ten M. To.
Dobra.
O, koniec odcinka, dobra.
Jezu, ci- <laughs> Tak.
Nie, bo napisałem i chciałem sobie ten. To co, czas start. Ja lecę już na grzy grzybowy biom.
Tak, tak.
Gdzie on był teraz?
Pamiętasz, Tiger, gdzie się Karablas respi, czy...
Jasne, jasne.
Dobra.
Już szukam.
Mogę sprawdzić jakby co.
Nie no, Sunflower Plains trzy procent.
Tak?
Mushroom Shore, okej, jestem tu.
No.
No i szukamy Shrumisha, to będzie takie długie, myślę.
A ma jakieś większe te Sunflower Plainsy, bo to są jakieś małe.
Ja koło domu mam duże Sunflower Plainsy. Ale to w nocy w ogóle.
Czemu w wodzie, w wodzie się respią jak ja...
A bez kitu. Czemu w nocy? Dziwne.
Słuchaj, jeśli masz zapisany mój domek, to pójdź sobie do mojego domku i za salą kamienną już jest, są bardzo fajne ten. Ty, jakiś shiny Pokémon.
Morelul się zrespił? To, to nie to, czego szukam.
Ej, mam shiny torcika tutaj.
Możesz łapać w przyszłości.
Dobra. Tylko dlatego, że to jest torcik i że jest śliczny. Tylko dlatego.
Nie pamiętam, jak mam twój dom zapisany.
Shiny! Mam, słuchajcie, shiny. Elegancko.
Słuchaj, to jest po prostu nad twoim domem. No co ty wyszedł z Quickballa? Co jest? Monka jest.
Ty, cały czas Morelule, a to nie szumisz w nocy?
Szumisz w nocy jest chyba.
A Hatterenę? Też chyba.
A tereny też w nocy.
Trzy w nocy, o mój Boże.
Wszystko w nocy. Dobra, czekaj, powiem ci Shroomish kiedyś. Może być w dzień Shroomish, ale obstawiam, że to jest nocny zadymiarz. Shroomish, Shroomish.
Nie, to nie.
O, Lapras.
Night i Dusk, Night i Dusk, to możesz w Dusku złapać.
Ja pierniczę, ale... <laughs> Super, trzy w nocy.
Ty, co jest? Dobra, level balla rzucę, w sumie on ma dziesiąty poziom.
Ja idę na go, go, go i idę w dalszą podróż po Master Chesty, po różne fajne rzeczy.
Go, go, go. Ej, fajne to go, go, go.
No ja mam nazwane. No go, go, go.
O, Manaphy.
O, Manaphy.
Mana.
Ej, co z tym torcikiem jest nie tak? On nawet wyszedł z level balla, osiemdziesiąt leveli ma w plecy i wyszedł z niego. Chyba masterkę trzeba rzucać z
Dobrze, tak, tak, dawaj.
<laughs> Dobra, rzucam.
Ale jak będziesz mógł Torsicia, no to będziesz mógł go już używać, więc.
Torsicia możesz.
Torsicia, no.
Torsić.
Ej, ja nie wiem, co jest z tym torcikiem nie tak.
Z kim? Dobra, lecę na pustynię około tam. To jest ciekawe, że to jest pustynia i lodowy biom razem obok siebie.
Nie no, ten torcik to jakiś jaja se ze mnie robi chyba, jajeczka wielkanocne.
Za kamienną salą?
Za kamienną salą, tak, tak, tak.
Okej.
Dobra, jak wygląda Shiny Blaziken? Bo może Shiny Blaziken jest y, fujka i ja ten, ja się niepotrzebnie.
On jest chyba taki pomarańczowy.
Blaziken.
Czyli tak jak zwykły.
Tak mi się wydaje.
No co ten torcik, no? Chyba nie, rzucam na niego jedynego Great Balla, jakiego mam, bo to jest hit.
A tak to Pokebola rzucałeś cały czas.
Nie, nie mam Pokeboli.
A, nie masz. A no tak, masz te.
Oj, jeny, on jest... Shiny Blaziken jest bardziej ciemniejszy i zamiast tego swojego takiego jasno-żółtego ma białe.
Jemu by niebieski ogień pasował.
Tak jak...
W sensie jakby, jako mega jakby był, nie?
O, jest już sunset. Już jest sunset.
Shiny Mega.
I on by inny jest Shiny pasował.
O, jakiś przedmiot na ziemi se leży.
Bo Shiny Mega jest taki brzydki, on jest zamiast białego.
Czemu tylko szesnaście Dusk Balli, co jest?
Lux Incense.
No gówno. Nie możemy breedować Pokemonów, więc...
Nie możemy? O!
No nie możemy, no.
Ale trzeba, żeś zaciągnął. Ja znalazłem wioskę. Dawno tego nie było u mnie przynajmniej.
No. A mi się zgliczał Ultra Ball. Jest?
Ja sobie zapiszę tą wioskę i będę szedł.
Nie no, ten torcik jest taki śliczny, a ten Blaziken jest taki okropny. W sensie nie, w sensie nie, no nie jest okropny.
<laughs> Ale Beedrill mały!
Petrila masz? Daj.
Zobacz, jaki jest malutki.
Proszę. Zrób screena.
A muszę?
No Broke Freno tak długo siedział, no już tak mi z Defianta podbił, że po prostu bym go zone-shotował.
Okej. <laughs> Okay. To ty godos.
Nawet się teraz nie zakręcił. Co, co ty, w sumie i tak bym go zone-shotował, mam osiemdziesiąt leveli więcej.
No to mało.
Czego mogę złapać?
Troszeczkę.
No albo ja go złapię. Każdy.
Ale śliczny.
Patrz snajper, jaki mały Beedrill.
O, już Breloom. Ja bym chciał od razu Brelooma, nie chcę mi się ekspić.
Ej, Lum.
Breloom.
Nie będziesz miał wtedy do...
sześćdziesiąty drugi!
Słuchaj, słuchaj, ale nie będziesz miał dostępu do wtedy świetnego ruchu, który ma sto procent accuracy usypiacza o nazwie Spore.
Dobra, lepiej ja nie łapię sześćdziesiąty drugi. O, dwudziesty pierwszy. No i dobra, zmieniamy na Szybciora, czyli mojego Scythera.
O, jest, you captured torcik. Dobra, jest.
I False Swipe. On już mnie sparaliżował, czyli ma to.
Cium, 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 cium.
A da się sparaliżować Szumisza? Chyba nie.
Tak, tak, tak. No da się
No czemu nie?
Da się?
wszystko.
Czemu nie?
No da się, ale nie, nie sporami. W sensie nie stun sporem, nie sleep powderem.
Ale nie trzeba było, złapałem. No, Thunder Wave'em chciałem, ale...
Thunderwave'em to jak najbardziej.
Jest Night, okej.
Thunderwave'em nie możesz.
Kricketot!
Thunderwave'em nie możesz y, Pokemonów bodajże.
Kricketot.
Na pewno ziemnych nie możesz i elektrycznych chyba też. O, ale śmiesznie ten torcik w pececie wygląda shiny.
Kricketot. O, ej, Weedle tu się zrespił. Chyba nie widziałem jeszcze Weedla.
Riddle, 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 riddle,
Weedle.
Okay.
riddle, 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 riddle.
Weedle, Weedle, Weedle. O, Karablas, siema. Co, ja cię nie łapię, zostawiam ci Karablas, nie?
O!
No, wiem, wiem. Jest, jest, bitch.
No i czas na wielkie łapanie musztardy. Muszę mieć tego Pokemona.
Musztarda.
Musztardę to ty sobie na hot doga tam daj.
Nie, nie
Siemp
A nie.
lubię.
jeden.
Nie lubię.
Skorbany też się respi na tym? No Skorbany się wszędzie respi, co jest? Wszędzie widzę tego Pokemona.
Dobra, you captured Karablas, elo. Jeden quick ball starczył.
PogChamp. Mongchang.
Pikachu na, na prochach.
Pyeongchang.
Jak ja, jak ja mam Karablasta Ewo, na namę?
Nie wiem, i tak sobie zmienimy.
<laughs>
No to, tylko nazwę na, na, na razie Sezytycydys H T I.
Ultra Ball na ziemi.
<laughs> Właśnie słyszałem to. O, Ultra Ball na ziemi, no to dawaj.
Ray... Razor Wind.
Dobra, idziemy trade'a od razu?
Razor Wind.
Wiesz co? Mogę, w sumie już idę do twojego domu.
Dobra, ej, pomożesz mi od razu zrobić Dusknoira?
Nie sklep obok Huberta, tylko... Tak, tak, tak. Sala psychiczna equal. Jak masz Reaper Clotha, to tak.
Mam chyba z cztery albo pięć.
To, no tak, w sumie ja podobnie. Nie no, ja mam trzy, ale...
Ciekawe, ile szans ma musztarda na pojawienie się.
cztery procent na tych Redwood Hillsach.
A, no to... Czemu ja się kręcę po Mega Tajdze, jak powinienem iść na ten?
<laughs> No to...
Gdzie ty tam poszedłeś?
Nie wiem, w zasadzie chciałem zobaczyć, że coś nowego się pojawiło jeszcze u ciebie.
Nie, na razie nie. Na razie nie mam co tam postawić. Czekaj, Karablasta nie wziąłem.
Och, czekaj. <laughs> Ja też nie, ja też swojego. Wziąłem Shelmeciksa. O, widzę. <laughs> Myślałem, że mój, mój będzie niezłym tym.
<laughs>
Na, <laughs> na dziesiątym poziomie, ale widzę ty lepszy, na piątym.
No, <laughs> ja mam na szóstym. Czy tam na piątym, na piątym, no.
Na piątym, na piątym. Dobra, ale ewoluuje ekipa.
Raichu.
<laughs> Ale obaj ewoluują.
Wolisz, wolisz Escavaliera czy Accelgora?
Ty, ale mój jest, ale mój jest mały.
No.
Oczywiście, że jest kawaliera. Kocham Karabla... Przecież mam Karablasta na skinie, gościu.
To możemy tak zostawić, jak chcesz.
No tak. Gościu, ja mam Karablasta na skinie przecież.
No to pog, ja wolę, ja wolę Accelgora. Dobra, weź mi jeszcze Dusknoira.
Ale słyszysz, Tiger?
Tak, słyszę.
No właśnie. O, ma Lira i Peka.
Chodź mi jeszcze Dusknoira zrobić.
Czekaj, ja chcę zobaczyć. On jest rant, ale cute. Ona w sumie, bo to baba. Dobra, to dam ci... Yy, kogo chcesz? Mam to, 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 to.
Cokolwiek.
To dam ci Fanole, Fanule, bo ma najmniejszy poziom.
Fanula. Ale się mieni promieniami.
Ale skanceluję ci, żeby, żebyś ty miał ten.
O, dzięki, dzięki. Wow.
Mega Tajga, mega, mega Tajga.
Ale kozak brzmi Dusclops takie.
No.
Dusclops.
<laughs>
Bardzo dobrze zrobione.
Dobra, nie jest. <laughs> No, no palcie gumę obaj. Smokę guma. Właśnie, zenablujcie sobie dźwięki Pokemonów, bo naprawdę niektóre
Ja mam, ja
Ja
są tak...
mam.
No to...
mam, ja mam, już blokowałem.
Tak? No to dobrze, to dobrze, bo naprawdę niektóre te dźwięki są tak świetne. To ja może Tiger powinienem zbudować domek pod twoim domkiem.
Czekaj.
Co, się, co o tym myślisz?
O, możesz, no. Tu jest winda już gotowa.
<laughs> No właśnie.
Albo nad, na tej wieży.
<laughs> Nie no, tam masz rancho przecież.
No możesz to usunąć, to jest do ozdoby tylko.
Ja... Dobra, dobra, gościu, ja idę kopać, kopać drewno.
Dusknoir nie robi w ogóle dźwięku.
O jest, ty Munna! Mój Boże.
O, nice.
A, Numma.
Numma.
Ej, z jakiego ja chcę drewna domek?
Ty, ale te, te,
Yy...
Nie wiem, nakopię każdego rodzaju.
ten Pokémon jest rzadki trochę, mi się wydaje.
Pruce najlepsze.
Bardzo ciężko znaleźć.
No wiesz co, no słuchaj, no lo- lorowo ten Pokémon też jest rzadki. Na przykład w Insurgence'ach ten Pokémon jest O P, bo robi item, który z- może ci zmienić y, abilitkę Pokemona na Hidden. To jest mega O P.
No to, no to ja to robię.
No niestety to jest tylko w Insurgence'ach, które mam nadzieję, że kiedyś zagramy sobie Eglocka.
A. Dobra, jest Munna, trochę mi to zajęło i teraz po Haterenenene.
Przynajmniej. Eglinka, przepraszam, nie Eglocka.
Eglinka, tak. A trzeba ograć, nie?
Ja koniecznie, ja namawiam. Trzeba, trzeba, bo gra jest świetna.
Też jest beka, jak grasz Soul Linka. Jeszcze Egglocke jest bazowo tam zrobiony i Nuzlocke, więc nie można tak cheatować, że wiesz, że ci zdechnie, a ty mówisz, haha, nie zdechło mi. I potem sobie, sobie idziesz do Pokecentrum i wleczysz, a, a tam jak zginie, to już nie możesz używać, to znika.
No, takie są zasady Nuzlocke, tak jak u nas.
No.
I jest randomizer, i jest Nuzlocke.
No właśnie. Dobra, nie wiem. Birch, drewienka brzozy chyba nie chcę za wiele, bo jest podobno cringe'owa, chociaż bardzo lubię to drewno.
Jakie drewno?
Brzozowe, lubię brzozowe. Lubię to, te, te tak,
Te białe, tak?
A jakie wasze, jakie jest najgorsze?
te biało-żółte. Ja dżunglowego nie lubię, ja szczerze, tego różowego kolorku.
Ja nie lubię akacji. A akacji nie lubię desek, bo drewno jest fajne, takie szare, ale...
Aha, tak, drewno, drewno jest ładne. Nie, mi się nie podoba.
Dżunglowe też jest takie mech.
Mi się właśnie ten różowy kolor dżunglowego tak średnio podoba.
Ja lubię dark oaki i, i spruce i oaki.
O, Pupkambo! On chce, atakuje mnie. <laughs> Mogę Pupkambo złapać?
Spruce jest naprawdę pogchamp. <laughs> No niestety nie.
Ajajaj, kurde.
Spruce jest naprawdę pogchamp, y, gdy y, jeśli chodzi o kamienne cegły. To jest bardzo fajne.
Drugi Pupkambo, nie, kurde, za chwilę slo...
Tak, tak, tak.
Za to ołkowe mi bardzo pasuje do kobla zwykłego.
Albo jak... Albo jakbyś chciał zrobić takie filary jakby, nie? Na brzegach domu. Też.
Tak, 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 tak. Szczęście mam dostęp i do tego, i do tego, i do tego. Do każdego drewna w sumie mam dostęp, więc... Tylko do grzybowego nie mam, ale to nie drewno, więc... Co am I talking? What am I saying? What the fuck, man?
<laughs>
The, the, the F, man. Ile mam czasu, wariacie?
No, dopiero dwanaście minut.
Tak? A, no to, to koks, a noc już się kończy.
Wolno mija, nie? Ta noc to wolno mija akurat.
No to noc, w sensie to noc szybciutko, jak jeszcze dwanaście minut.
No.
No, w sensie, no, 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 no. no. O to mi chodziło.
<laughs> Tak, no właśnie, bo wolno mija.
Nie, nie, pomyliłem się z tym, tak.
No, something not pick wow.
Noibat.
A, kopiemy spruce. Spruce man.
Szukamy H T T T R N N N N.
Hatrem, Hattena i Hatterene.
No, tak właśnie powiedziałem.
Tak, dokładnie, zgadzam się. O, już jest wschód słońca, słuchowice.
Jest! Mam! E, tepnął się! Chodź tu, muszę z daleka rzucić.
Naprawdę, czy naprawdę ci się zrespiła w sa- na akurat sunrise? I ci akurat sunrise zrobił?
Ale bije się z kimś! Wygraj.
O nie.
Dobra, wygrała, wygrała.
Słuchaj, szybko to przerwij, aż Tigera wywaliło.
Quick ball, quick ball. Od razu rzucam. Pierwsza runda.
Ale ci się swarciło.
Pierwsza runda, quick ball.
Ej, Tiger zrage quitował, czy... <laughs> czy co się stało?
trzydziesty dziewiąty na raz, na raz.
Bo... Ej, halo, słychać?
Uuu. Yy, yy, you hear me, tak ja.
Halo, you hear me?
Mega Beedrill, legendarny.
A, dobra. Czemu Tiger wyszedł?
Discord rip u mnie.
A.
U E C. A nie, to smutna buźka było. Najgorzej. Mega Beedrill to legendarny. Nie wiem, czy chcesz pokonać. Chodź pokonasz, <laughs> chodź pokonasz, please.
Nie. Ta, i zobaczcie, jak coś mi zdechnie. No proste, gość.
Nie, no masz jak ognistego, masz na setnym to.
No nie ma ognistego na setnym, mam tylko do, do Hydragona na setnym.
Ale w ostatniej chwili się zrespił. Wiesz co, mi wcześniej się teleportowała, ale powiedziałem, że to Abra odpuszcza mnie.
No.
A patrzę, że to...
Aha, no to.
Dobra, sprawdzamy miniatu- miniaturki. Y, abilitki wszystkie, wszystkich. Muny, Shroomisha i Hattrem.
Naturki.
To tak, zobaczmy sobie tych trzech panów.
Zacznij od Szurmisza, bo...
Shroomish, Poison Heal.
Najła... Co?
No.
Jaja se robisz? Przecież to jest hidden.
Restores H P if the Pokemon is poison.
To jest hidden, gościu. To jest hidden. To jest O P.
Co ty gadasz, Poison Heal?
No.
Restores H P if the Pokemon is poison. Co ty gadasz, że to jest hidden?
No, gościu, bo tak to Techniciana się gra, bo to jest y, not hidden abilitka. A nie, czekaj, czekaj, to jest hidden?
Ale...
Kurna. Już nie wiem.
<laughs>
Ty, bo jeszcze się okaże, że się zbłaznowałem.
I on ma... On jest pod specjalny atak, czy pod atak?
Jeszcze się okaże, że Technician jest ten. Pod physical.
To ma Jolly.
A nie, on Poison Heala ma normalnie. Aha, on Techniciana ma hidden, dobra, to... <laughs> No nie, dobra, to już ja myślałem, że ten, ja się podnieciłem, bo to Gligar ma hidden.
Nie, nie. Munna. Zobaczmy Munnę. Abilitka Forewarn.
Ale dobra, ale Poison... Ty, to dobrze, że nie wziąłem od Tigera tego ability capsule, bo przecież nie miałbym jak dostać Techniciana.
O, wywaliło Tigera. Y, ma beznadziejną naturkę Munna.
O, ale jest na tym. Kto?
Zwiększy, zwiększony atak na rzecz defa.
Jaką? O kurna, no to kupa.
Ale...
Nie, nie żeby Muna od kiedykolwiek była dobrym Pokemonem, ale...
Forewarn nie jest dobrym, mówisz? I ma abilitkę for, Forewarn. Forewarn.
No Forward jest na pewno kupą.
A, no to co? Hattrem ma Anticipation.
Czy Synchronize był? Anticipation ma.
No.
No to... No ty musiałbyś Hidden dostać na niej, Magic Bounce'a. To wtedy, wtedy jest broken.
No i
I tak jest spoko, ale tak to byłaby broken z Magic Bounce.
ma zwiększony defa na rzecz speeda. To dobrze, bo speeda nie ma dobrego.
No. Nie, właśnie nie, bo to nie jest, bo to jest Pokémon pod Trick Rooma bardziej. Wiesz, w sensie jest wolny po prostu z założenia.
No tak, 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 więc ma jeszcze zmniejszony, ale to tam.
Znaczy jeszcze zmniejsza speeda? A, to nie, to spoko.
Tak, tak, no zwiększa defa.
Ja zrozumiałem, że zwiększa. Ja zrozumiałem, że zwiększa, na odwrót.
Czyli będzie można robić Hattrem, Hattrem tak, Shroomisha.
No nie, to spoko. Ty masz trzy różne, gościu. A Shroomish świetny i tak, Poison Heal jest lepszy od Quick Fita, którego ja mam.
No ale Munna, Munna jest taka... Hmm.
No masz Shakarafon, no. Ale w ogóle masz chyba najlepszą naturkę na tym, na Shroomishu.
No.
Bardziej Breloom jest sam w sobie mocny, w sensie sam, sam sobie jest szybki.
No, będzie, będzie robiony, na pewno będzie...
Ale jest PogChampik.
Hawlucha się zespiła na Roofed Forest. Co ty gadasz? Że ona...
Tylko, słuchaj, no, ty, czy to jest Master Chest, którego nie, ja nie zwiedziłem? O kurwa wodna.
Dobra, ja idę na go, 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 żeby tam dalej iść.
Ty, bez kitu to jest Master Chest, którego nie zwiedziłem, w miejscu koło mojego domu. <laughs> Ej.
O, nice. I zobaczymy. Master Chest i...
Czekaj, bo nie da się do niego wejść. O, dobra. Scald. PogChamp Skaldzik jest.
Dobry, dobry, dobry.
Dobry T M, dobry. Tiger, meldować się proszę. Wiem, że tu jesteś.
<laughs>
Słyszałem ten oddech. Jest.
Tak. Trafiłem wioskę, ale w tej wiosce...
C, kompa, reset. No to resetuj, resetuj, wariacie.
A, resetuję, okej. Damy mu jakiś czas, ile tam go nie, nie będzie.
A czy Tiger ma coś jeszcze do łapania? Tiger, ty masz coś jeszcze do łapania? Venonat Marco, więc chyba nie. A.
Tam masz z nim kontakt teraz, nie? Piszecie.
A napiszę do niego.
Dobra, dobra, pisz. Na bieżąco będziemy zdawać relacje. A podoba ci się poke- Pokémon Kapczu i jego ewolucja, czyli...
Ja sobie sytuacja. Kapciu?
No?
A ja wiem, w sensie... Nie wiem, dziwnie wygląda z tym glutem lodowym takim, ale...
Bertik.
Ale nie jest to nic potężnego, bo to jest Pure Ice Type, a Ice Type jest najgorszym defensywnie typem. Więc aż...
Defensywnie? Ma dużo tych?
Defensywnie jest to najgorszy type, no bo ma jeden resistance tylko na Ice, a weaknessów ma chyba z pięć.
O mój Boże.
Bo aż Fighting, Rock, Fire, Steel yy, oraz yy, coś tam jeszcze. Mm, czekaj, Fighting, Steel, Rock, Fire i jaki jeszcze typ? Ci jeszcze. Oj, Mega Mewtwo X mi się ten, czego Ice Type.
Mnie pytasz.
Sprawdzę na szybko, bo jestem prawie pewien, że zapomniałem o czymś. Albo... Albo nie, nie, nie zapomniałem jednak. To ma cztery weakness i jeden resistance, wiesz, to jest, to jest mega mało. Wprawdzie ofensywnie Ice Type jest jednym z najlepszych według mnie, razem z Ground Type'em. Jeśli chodzi o ofensywne, jeśli chodzi o ofensywność tego typu, ale no, no, lodowe Pokemony no, są bardzo vulnerable,
Mhm.
podatne na wiele innych Pokemonów i różne ataki.
Trzy diamenty w tym tylko? Wow, w sensie tylko aż.
Dobra, ja mam Mega Mewtwo X i ja bym chciał pobić Mega Mewtwo X, ale to wymaga specjalnej ekipy.
W...
Ekipy Blood.
Masz Mewtwo X?
A no mam, mam, zespiła się.
Tylko jak ci padnie Pokémon, to wiesz.
Mega Mewtwo.
No wiem, nie no, zobaczę, z- nie wiem, wystawię najbardziej tankownego Pokemona, jeśli dostanie bu- bułę, no to... To już powiem sobie hello.
Jak zginie.
No bułę, no po to daję najbardziej tankownego, żeby przeżył, tak, żeby zobaczyć, czy bułę łokieć y, przeżyje.
No. Kołowrotek.
Dokładnie. No daje coś, daje coś, co rezistuje w każdy ruch, więc...
Mhm.
No a mogę dać kogo? Ty nie. Słuchaj, ty, ty też nie, bo ty od fighting obrywasz. Ty jesteś spoko. Ty też jesteś spoko. Mm. Mm.
No zostało mało minut odcinka. Ja już wszystko złapałem, co mogłem. Jestem z to zadowolony. Bardzo dobry odcinek. No przecież tak, złapałem i Shroomisha, i Munnę, i ten. I w ostatniej chwili Hatrenę, która jest najlepsza z tej trójki.
No.
Nie, Shroomish chyba lepszy.
Shroomish, Shroomish jest najlepszy. Shroomish, zdecydowanie Shroomish.
A Shroomisha sprawdzałem na turkę Jolly.
Tak, Jolly ma jedną z najlepszych.
Dobra, dobra.
Jedną z najlepszych naturek.
Więc Shroomish będzie robiony, to mogę wam raczej zagwarantować.
Ty, luźno tam ją tu leci. Luźno leci raczej. Co się muszę zmienić. No, lecisz Golurk, ale ten Golurk jest wielki, ale go uwielbiam.
Golurk jest najbardziej tankowny u ciebie?
Yy, nie no, yy, ten, yy, Corviknight, ale Corviknight już dostał bułę, więc zmieniłem teraz tego.
A,
Zmieniam sobie.
więc się boisz, nie? Że tam...
Dobra, teraz side, teraz free switcha mam i poproszę crunch. Dobra, przeżywasz trzydzieści siedem H P, dobra. Dobra, S Mewtwo fainted. <laughs> Ability capsule, ale, ale fart. Ale farcik, o kurde, ale gierka dała.
No i Sikalafon, także...
No i dała gierka, no i sik o, dokładnie, Sikalafon, Żychychymy, Żerechehon, Machyby Kapon, Żykymeon. No i pozdrawiam rodzinę, mamę, brata, tatę, y, kota, kociunię.
Dobrze, że po kolei lecisz, to jest...
<laughs> Tak.
Takie... <laughs> Takie... Takie w porządku.
Czy mam?
Mega Venusaur, legendarny, kurde.
Ej, bo mam liście. Czemu ja mam liście weku?
Czte, cz...
<laughs> Jakim cudem mam liście?
Ja chyba zaczekam, aż się skończy odcinek i go zabiję.
O, Malamar się zrespił. Siema, Malamar.
Malamar jest fajny. Mega Venusaur ten, legendarny, więc fajnie i ten mogą być, ale nie chcę, żeby mi padł na odcinku, bo wtedy będzie ten. A ja nie wiem, czy ja będę cztery minuty stał i nic nie robił.
Ty, ale Malamar ma zbugowaną teksturę, bo jego brzucha nie widać.
trzy minuty. Serio?
Takiego z kropkami. No w sensie dziwnie wygląda.
O, porozwalam dookoła Pokemony. O, mogę wam tak to, to zrobić.
Chyba że to jakoś specjalnie jest, że on to odkrywa czy coś. A nie wiem. D C. Idę na... Mm, Sklep w pięknej sawannie i
Mhm. Trochę powalczymy, bo mało było walk, także...
tutaj muszę zdecydować, gdzie fundamenty postawić.
Tak jest, tak jest. Bardzo dobrze.
Kurde, tutaj bym postawił, ale to jest głupie jeziorko. Oj, Blaziken się zrespił, Blaziken.
To możesz jeziorko, wiesz, zalepić.
Myślisz, że mi się chce kopać tyle derta?
Aż takie duże? Myślałem, że to takie mniejsze.
No. I to jeszcze jest jedno obok drugiego.
W ogóle tak się zastanawiam.
Ja mogę zawsze zbudować wieżę. Ja lubię wieżę w sumie. No.
Ale co wierzę?
Ten domek, wieżę. Ale nie.
Mhm. Ta e, Bufaland.
Dobra, chyba nie, nie pozostaje mi nic innego, co zalepić ten, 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 bo nie ma lepszego miejsca. W sumie. Chyba że z tamtej strony jeszcze. No jeszcze tutaj można ewentualnie. Siema Arbok, witam.
Dobra. Masz półtorej minuty około.
Ból, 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 lubu, lubu, lu, bulu, mulu, lu, sulu, wulu, mulu.
Ból, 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 ból. Ale fajnie, że ja mam Latiasa. W ogóle jak się cieszę, że w tych odcinkach złapałem Latiasa.
No słuchaj, no.
Master Ball poszedł, no ale...
Dała gierka.
Co?
Ale masz, dała gierka. No ty masz jeszcze jednego przecież masterkę. Jeszcze jedną.
Yy, nie, mam dwie, bo zabiłem ostatnio bossa i mi dropnęła, tak.
Dwie masz?
Podczas trenowania Pokemonów.
O X D. O X D. No i, i, no i drodzy, drodzy państwo, takie tutaj rzeczy się dzieją.
<laughs>
A ja co dostaję? Pomek Berry z Pokebola.
Pomek Berry, to jest...
No. W sensie spoko Berry, bo z...
Bez... Minuta została.
daje friendship i zmniejsza E V-ki na chyba na speeda, jakbym nie chciał.
Hmm?
Bym chciał sobie poresetować. Chociaż albo to na H P zmniejsza chyba, co jest w ogóle pokczam, bo wszyscy mają od luja E V-ek na H P. Ale tutaj też jest fajna miejscówka, ale to jest taka dziurwa, więc też bym musiał wykopać tonę derta i zalepić wszystko.
Ponętna kefirka jest. Mówisz?
No nie, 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 no taka dziurwa jednoblokowa.
A, to nie, to nie.
Dobra, może ty masz derta na sprzedaż, albo ja mam w domku derta na sprzedaż.
Nie, ja nie, nie mam delta, po co mi delt? O, Dugtrio.
Jak to, po co ci dirt?
Po co mi dirt?
Why not? Po co ci dirt?
Po co kapusta?
Ooh, dirt.
piętnaście sekund ko i koniec odcineczka. Kolejnego fas fascynującego i...
Po co ci kartofle?
<laughs> Po co kapusta? Mamy sunset. Cześć, cześć Latias, mogę usiąść.
A mamy, mamy.
Dobra, trzy, dwa, jeden, go. Koniec. Dziękujemy wam serdecznie za obejrzenie tego materiału.
Monka X.
Mam nadzieję, że się spodobało. Widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Czekajcie, bo...
Za dwa lata.
Nie, nie, szybciej. Bo już ta seria powoli dobiega końca.
Ty, czy ja na pewno nie miałem Poison Jaba?
Nie wiem.
Ej, ja nie miałem Poison Jaba, lol.
A, no to fajnie.
Ale beka.
Dobra, trzymajcie się, na razie.
No fajnie, że kupiłem. No, pozdro, pozdro, trzy.
Bye, bye, pa, pa.
Pozdro.